No, możesz wstęp robić.
Witam was w tej grze. Jestem królem. Król wraca jak zawsze, żeby pokonać jakiś placek z...
<laughs> Co ty gadasz?
Ale będzie jazda z tobą. Jak zawsze wygram. To już jest pewne, że ja to wygrałem, ale on chciał się ze mną ogólnie zmierzyć, ale czy to jest ważne?
No generalnie to jedną część będę musiał wyciąć. Siemanko, z tej Noktees, to jest Buckshot Mayhem na Robloxie, to jest Buckshot The House i dzisiaj będziemy strzelać sobie w mordę. Dobra, zaczynamy.
Tu jest.
Zaczynamy, widzowie. I ogólnie pewnie doskonale wiecie, o co chodzi w tej grze.
Ach,
Mamy rzeczy.
ale mi gówno dało.
Okej. Jak było? Czekaj, było dwie puste i pięć z tych. Live.
4 puste. I 2 zwykłe.
Ej, dawaj. Masz jabłko? Nie masz jabłka. Aura?
Aura.
Wiesz co? Dobra, nie, nie będzie aury.
To za spoceniec.
To co, aura?
Jedna. Pamiętaj, pusty jest zawsze na początku.
Nie no. Pa. Aura. Nie no, nie. To nieraz już padłem od tego, że niby był pusty na początku. Kurka rurka.
To musisz wiedzieć.
Ja wiem, co to będzie. Co tam? Jak tam się dostało w łeb?
Ja robię tak, hop.
Mhm.
Aha. No to jeszcze raz zrobię, hop. O. I teraz. Hop. I hop.
Oj, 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 oj. Ale pech. No i co teraz kajdankę mi dałeś, ha, dlatego.
<laughs> Aura.
Ale teraz pod content aurę będzie robił. Będzie sobie w łeb strzał pod content.
<laughs> Aura.
Co jest? A, wiedział, co będzie, dobra. Dobra, co mamy? O kurcze, blaszka. Ej, dobrze mi teraz dało przedmioty. Fajnie. 3 na 2. Dobra, dawaj.
Ty w ogóle rzeczy już nie masz? A nie, masz kajdanki i piłę. Ty, ja na razie mam pełne życie.
Będziesz, miałeś, zaraz powiesz.
No dobra, dobra, dawaj. Co będzie? Już się boję. O, piłę, chłop, ale teraz spocił to.
Boisz.
Ajajaj, widzowie, co za pech. Było 3 na 2, czyli teraz jest 2 na 2. Dobra. To zaczynamy. Zaczniemy oczywiście od jabłek. Jest 2 na...
Co za pet.
Jest 2 na 2, tak? Daję ci kajdanki, robię aurę.
Nie, bo jednego pustaka już wystrzeliłem.
Było 3 na 2. A, Bugstaka wystrzeliłeś. Dobra, aura.
Jeden pustak został.
Aura. A nie, bo ja kajdanki zmarnowałem, chwila. To po co ja aurę robiłem? A tak w razie czego w sumie, dobra. Teraz jest 2 na 1. I teraz będzie... Dobra. Mogłem to wcześniej robić. Trzymaj. Kurde, te kajdanki zmarnowałem, bo mogłem tą aurę zrobić od początku, ale w sumie... Kurka rurka. Dobra, fajnie.
Dobra, kajdanki, lupo, jabłko jeszcze nie, kajdanki.
A ja jabłko nie potrzebuję, ja mam full HP.
Jabłko wziąłem.
Tak przypomnę. 2 na 3.
<laughs> Aha, jeszcze ty masz jabłki.
A bo kajdanki się nie Aha, bo jak się robi aurę, to kajdanki się nie liczą. Ej, dobra.
Aha.
To fajne jest.
Dawaj, strzelaj we mnie.
Nie, jest 2 na 3. To nie, to będzie... No to jest... Dobra. Dobra, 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 wiem co to mamy. To co? Ja dostanę. Żartowałem. Czekaj, czyli mogę teraz... Nie, kajdanek już nie mogę wykorzystać.
Nie możesz.
O!
Oho.
Oby to był pustak.
Oby to nie był pustak. Będziesz miał jedno HP. Aj, aj, aj. Jaki to jest placek szczęśliwy, jaki on ma farta za przebrzydłego w tej grze. Za każdym razem. Za każdym razem.
Wszystkie pustaki zostały wystrzelone.
Za każdym walonym razem to masz takiego farta, że to jest niepojęte. No ale ty nie masz piły, dobra. To mi zadasz maksymalnie HP.
No ale właśnie, nie mam piły i to jest ten minus.
Dobra. No a co my tu mamy?
No i coś. No pani. Kajdanki, no po chuj mi kajdanki. O, podwójne, jeszcze jabłko jest.
3 na 1, oj.
Yeah.
Dobra, zaczniemy sobie spokojnie. Oczywiście od jabłek.
Jezu.
Ale szczerze bym teraz aurę zrobił.
Dawaj.
Ale nie, no ja wiem, że nie będzie. Nie ma szans, żeby to był ten. No. Jest teraz 2 na 1. Ja chyba robię aurę. Dobra, nie, nie robię. Jak tu nie będzie plank, to ja... Jak tu będzie plank, to się wkurzę. Jest 2 na 1. 30... No, dobra. Dobra, git. Jedno jabłko zachowane, na wszelki wypadek. I co teraz?
No teraz chyba wiemy, wszyscy wiemy, co jest.
Ty wiesz, jak to się skończy.
Jeszcze nie mówię stop.
Nie mówisz stop.
Dobra.
Crazy. Dobra, co my tu mamy? Jabłko.
Jabłko, proszę.
Jabłko.
Proszę jabłko. Proszę jabłko.
Kajdanki.
No
Jabłko.
Ja to przegrałem.
Ja mam 4 jabłka obecnie. 3 na 2.
Ja już to przegrałem. Ja już to przegrałem.
Ale zaczynasz, ale ja mam 3, ja <laughs> mam 4 jabłka, ja jestem teraz objabłkowany.
Ja to mogę spocić na spokojnie.
No.
Ja mogę też obserwować, co robisz, żeby piła, walenie. Ale tak for content? Nie, dobra, nie. <clears throat> Jest 2 na 2, jest niebezpiecznie. A ten typ by mnie nie oszczędził.
Co za chłop.
Dobra, aura. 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 I teraz mogę kajdanki dać. Trzymaj.
Dzięki.
I teraz czekaj. Nie, jeszcze jeden plank jest. Kurde.
Nie, już nie ma planków.
Ta?
Tak.
Dobra, papa. Ostatnie słowo?
Papa.
Aha. Chciałem zrobić aura, ale dobra, dobra. Teraz będzie żywy. Masz jeszcze szansę, masz jeszcze szansę od niebios.
No, ja to ugram, patrz, ja to ugram.
No, 5 na 1, 5 żyć mam. Full żyć, to masz jedno.
Ja to ugram.
No bez tego, bez piły na pewno. Okej.
Proszę jabłka. Same jabłka.
Okej. No ja jabłek nie potrzebuję w sumie. O, dobra. Nie, już masz ogólnie deda. No jeszcze jabłek nie masz, to nic ci to nie da teraz. 2 na 1. Chociaż możesz to teraz ugrać, zrobić wszystkie przedmioty i poczekać aż ten. Czemu ci dałem pomysł? Ten masz sodę.
Dzięki, please.
Mhm.
No nie, ja tego nie mam jak ugrać nawet. No. Ty masz ostatnie kajdanki, więc to mi to nie wróci i tak. Już to przegrałem.
Sorki.
Luzik?
Emocje człowieku, jak w kościele.
No.
Dobra. Ale to tak już jest koniec. Możemy zrobić jeszcze jedną.
Nie, nie, no to koniec.
Dobra. Mamy nowe te. Zobaczymy, co będzie.
Proszę, jabłko, let's go.
Ej, bo w sumie dostanę tylko dwie rzeczy.
Teraz
No ja z tego tylko dwie rzeczy dostanę.
super, jedno jabłko dostałem.
Dobra, co mamy? 3 na 1, no to dobra, no to jest. Nie ma opcji.
Dobra. Ja już to chcę w pełni zakończyć.
Dobranoc.
Dobra. Pa, jeszcze tak. Piła. Będziesz miał na minusie życia. Ostatnie słowo.
A.
Pa.
Dziękuję za oglądanie. Zostawcie lajka, subskrypcję, wchodźcie na mojego Instagrama, który będzie w opisie. A ja się teraz żegnam. Żegnam.
Żegnam.